Dzień dobry widzowie, tutaj nad... O kurwa, misek jakiś. Ale się wystraszyłam. Dzień dobry, dzisiaj zagramy w Granny. Granny, jak herbata była numerowana taka. Gły, a ny. No, kurwa misek, uciekaj. Znikaj mi. No, i ten, jak chciałam mówić, ja tę grę poznałam od takiej youtuberki Jukitki 123. Ona też grała, ale ona tam ciągle jakieś mielone, tam wyzywała tą babcię i ona ją biła. Ja nie wiem, co w tej grze chodzi, jeszcze zaraz się dowiemy. A i Jukitka to tam nie umie grać chyba. I on w ogóle, ona ma mikrofon chyba z tego, z Chińczyka, ten, z takiej miejscowości takiej, i ten zmyślonej. I ten. No i jeszcze oglądałam takiego sopiara, go nikt nie zna na tym, na YouTube, w Ławie. To jest taki Disneyowski. I on też to grał, ale on tam grał w jakąś wersję z modem Red Dead Redemption 2 chyba i tam krokodyle były. Ja nie wiem, co on grał. No i co ja miałam mówić? A i jeszcze Jukitka, to ona mówi, że ta gra jest po tym, jak dziwne znanski, nie po polsku. Jak to kurwa wszystko wiadomo. To play jak PlayStation, to more games, to jakieś kuźwa play pewnie. No, ja rozumiem. Zaraz zobaczymy. O co w tej grze chodzi? Ja umiem tylko szufladę otwierać tam. O kurwa, to jakieś opcje. Dark Extra Locks, Music. A ja nie chcę muzyk. O. I quality to my damy kurwa na high, mamy 8 giga RAM aż. In difficulty. O kurwa, kult jakiś. No nomad kurwa. No, opportunity get the bonus day. Opportunity kurwa, jak oportunista Randy Orton. To jakiś kurwa. Kurwa, wypierdzielaj stąd. Masz tylko 5 kurwa dni, a nie ja w szkółce nie byłam nawet kurwa, bo całą noc kurwa oglądałem jakiś kurwa na Disney Spidermana jakiegoś głupiego kurwa, bajkę ZX taką, nie? ZX oglądałem kiedyś na YouTube. Kurwa, wszystko czego potrzebuję to cisza. No właśnie kurwa, bo cichać kurwa, cały dzień bym cichała tylko. Ona słyszy wszystko, no ja też tak mam. Ja nie mogę, to jest szaleństwo. Loading teraz jest. Zobaczymy, jak nam pójdzie widzowie. Mam nadzieję, że mi się nagrywa. Nagrywa mi się. Tam do mnie piszą jakieś koleżanki i kurwa podłużają mnie cały dzień. Ja nie mogę. Jak trzeba, to nigdy ich nie ma. Tylko wkurzają cały dzień. Od rana kurwa dupę cisną. Ile ja bym dała kurwa, żeby one normalne były. A nie tylko się podlizaniem i podlizaniem kurwa. Jak ja bym kurwa miała lizaki mi kupować całe życie. Dobra, to i zrobimy jak Jukitka i tu przedstawię, bo on nie umiał. Lift his hose. Ja nie mam kurwa motyki. O kurwa, to ten wazon. Jukitka kurwa rzuciła kurwa i babka przyszła. O kurwa, o kurwa, ja też. Ja nie mogę. A mogę przez okno wyjść? Jako łowika kurwa, normalnie GTA 5.
Nie mogę, fajfę, kuźwa. Co to było, kuźwa, jaki dźwięk? O kurwa, zwaliłam, kurwa, ten w muzeum to bym już mandat dostała. I pokój, kurwa, w ogóle. Jukiczka jak taki ma, to ja nie wiem. O kurwa! Nie, babcia, kurwa, nie bij mnie, babcia! Babcia, babcia, nie, kurwa, babcia, nie ma mnie, babcia! O kurwa, babcia! To babcia była jest nienormalna. To babcia się wygina jak ten Wordek, co mówiłam o nim. I co, przegrałam już? Czy będzie długi dzień? Nie jest długi dzień, kurwa. A ja jeszcze spokojnie wyszłam. Połowa się czuję jak w moim życiu. No wstawaj się ty, kurwa, do szkoły masz. Jakie 5 minut, kurwa, nie ma, wstajemy, kurwa, ubijaj dupę. No, teraz uważaj, kurwa, nie chodź mi tak. Strajfuję, kuźwa, jakby to jakiś CSGO był. Dobrze, idziemy powolutku. Tutaj wejdziemy, zobaczymy, co tu mają. O, tu łazienka jest. Co to było, kurwa? Myślałam, że tam stała już. Ta babcia wygląda jak moja prawie. Tu nic nie ma, ale mogę pewnie do szafy wejść. Ja nie mogę w szafie siedzę. Jakby w szkole mnie zamknęli normalnie i tak miałam. Tu jakiś wanna. A piece of a painting. Jakiś, o kurwa, babki zdjęcie. Jakiś, kurwa, obłazu kawałek. Kurwa, w kiblu bym utopiła, ale może to potrzebne będę. Do pokoju co zaniosę. O kurwa, babka! Babka, co ty, kurwa, babka? Nie, no mama! Ta gła jest, kurwa, nie na moją głowę. Czemu, kurwa, ja tylko chodzę, a babka mnie bije za to, że ja chodzę. Kurwa, co to ma być? Chuj nastrój, kurwa, ja nie chcę tego, ja tego nienawidzę. Kurwa, jest wolę Total Casino. Tam się chociaż wypłatę robi, kurwa, a tutaj co? Kurwa, muszę napisać do kolegi, żeby mi blika zrobił, bo w statki muszę pogłać. Ja nie będę żadnego spin klikać, nie kas mi. O, to mogę krzyżyk dać. Daj trzeci. I co, kurwa, znowu będzie wstawać 2 lata? Ja nie mogę, co za patologiczna gra. No wstawaj z tego wyła, kurwa, ty na deskach w ogóle spis, kurwa, jak w więzieniu. Jak w tym serialu Więzienie. Ona taką pałkę ma, kurwa, jak te z więzienia tego serialu. Kurwa, jak z Lecha Wałęsy filmu. Kurwa, babka, babka, spierdalaj stąd. Jak przyjdziesz jako kobietą, uciekał i krzesła prawie, kurwa. Spierdalaj, babka, kurwa. Ja nie mogę, kurwa, ta gra jest, ja nie umiem w to grać. Gdzieś Cisłowski to on tam biega, kurwa, po kanałach, jakiś, kurwa, klucz zbierze i wypływa. Jukiczka to chociaż zeszła na dół, kurwa, a ta babka, kurwa, to nie wiem. Ja muszę podgłosić chyba.
O kurwa, jest mój kłęb mam na głowie. Mam wstrząśnienie mózgu przez tą babkę. Będę musiała jak fałka i robić kurwa animację lecenia chyba. Co to kurwa jest? Sensitivity jakiś. Ja jestem bardzo czuła. Jest mi niepotrzebne zwiększać. Dobra, co zejdziemy powolutku? A to co? O, mogę kucnąć, kuźwa. Przysiad chłopie teraz. Kuźwa, jak ta kamera się wygina, jakie immersja tutaj jest. Normalnie Stalkiller 2. Kurwa. To jakiś wyro, to pewny zadek śpi. O kuźwa, akumulator do Peugeota. Co tu mamy? Kurwa, nic nie ma, kurwa, co to za dom? Babka mieszka w domu, to kurwa nic nie ma szufladek. Moja babka to ma 500 kurwa sosów kurwa pieceniowych. Co to było? Kurwa, babka to była! Jak to możliwe, kurwa, że ona to była cały czas? Ja cię pierdolę, co za gła! Widzowie, jakbyście chcieli kolejny odcinek z tej... O kurwa, standoff. Standoff, uciekaj mi stąd, zniknij mi. Ja nie będę kurwa widzom reklamować jakiegoś kurwa gry dziwnej. To się kurwa chodzi, jakby się było patysakiem tym kurwa z pivot, kurwa ten, co się animację robiło na informatyce w szkole. Z Naruto. Ostatni dzień, kurwa, ostatnią szansę. Jakbyście chcieli widzowie więcej odcinków z tej super gry, to subskrybujcie mój kanał i piszcie w komentarzach, że chcecie grany. Bo jest jeszcze długa i trzecia sens chyba. Pamiętajcie, Nata12 Dzewko jest najlepsza. Nie ma takiej długiej dziewczyny. Nawet moja koleżanka nie jest lepsza, bo ona ciągle kłamie. Ona i tak mnie nie ogląda, no to ja to mam gdzieś, że ona słyszę będę. To była ta łazienka. Dobra, ja zejdę na dół, jak Jukitka. To było, tu nic nie ma. Nie ma babkien. Tam jest mikrowela. O kurwa, babka idzie chyba. Kurwa. Do szafki szybko. Szybko do szafki, kurwa. Dobra, co to jest? Part of the shotgun. Ja pierdzielę. A to jest kurwa, co to za głęboko zrobili za ekwipunkę. Ale za ekwipunku nie ma, ja muszę nosić jedną rzecz. I w ogóle tutaj lepiej ten item się zachowuje tak lata, jak kurwa w grze mojego ziomka Spideła, kurwa, jakiś BTG, kurwa. Dobra, wychodzimy. Bo tam mam przyczepione sztywno, jakbym, nie wiem, kurwa, trzymała, nie powiem co z AliExpress. Co to jest, kurwa? O kurwa, popsułam! Ja pierdzielę. W lodówce pewnie coś jest, jakieś głowa człowieka, ale nie będę zaglądać, kurwa, bo babka przyjdzie. Jak otworzyłam lodówkę, to babka, kurwa, oczy otwierała zawsze w domu. To zamknięte mają, ja nie mogę. Po prostu mogę wejść. Jestem cała jak ten pies, kurwa, ze Snapchata. Jeszcze filtr sobie dodałem na profilowym.
Nie, kurwa, przegrałam, zamijam tą grę. Kurwa, ta gra jest nienormalna, to... Nie wiem, kto to stworzył w ogóle tą grę. Co to ma być? Jakiś filmik jest na koniec. Co się dzieje? Bo ja nie mogę, na inwalidą będę. Dokładki mi chyba zamkną. Będę jak Harley Quinn, kurwa, tańczyć w klatce. Co ty, babka, ale ty masz fajnego face'a. Lepiej wyglądasz jak moja koleżanka. I co Wingan ma nawet. Aha, ale z liścia mi o kurwa. Game offer. Ja nic nie chcę żadnych oferowań waszych ofert. I co, koniec jest? Ja nie mogę, szybka ta gra była. Dziękuję widzowie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Następnym razem może odwiedzimy nowe pokoje. I nie wiem, może babka nas mniej razy zabije. Misiek, znikaj mi. No, dziękuję. Tutaj Nata12 Dzewko i no i ten. I bardzo was lubię, moi widzowie. I ten, i no i polecam, i nie wiem, co polecam. A i polecam, bo ten Kłódki wrzucił filmik, jak Tatara je za 5 zł. No to możecie obejrzeć. Dziękuję, Nata12 Dzewko.